Komuniści, którzy po osiemdziesiątym dziewiątym roku przekształcili się w niby kapitalistów, w każdym razie są właścicielami Polski w tej chwili. Wszystko do nich należy. Fabryki, kopalnie, stalownie, koksownie, porty lotnicze, dworce kolejowe. Wszystko to, co zostało, podległo tak zwanej prywatyzacji, trafiło do kieszeni komunistów, byłych komunistów, którzy dzisiaj z jednej strony publicznie robią za kapitalistów, ale liberalnych, oczywiście liberałowie. Natomiast tylko proszę pamiętajcie, to są inni liberałowie niż w Ameryce. Okay? W Polsce generalnie liberalizm się rozumie liberalizm, czyli kapitalizm w sensie wolności. Natomiast y, amerykański liberał, no to jest left wing liberal, to jest y, lewak, lewicujący, demokrata, sympatyk socjalizmu, sympatyk komunizmu. Natomiast w Polsce liberałowie, no to, to jest trochę pomieszczanie inne, te pojęcia co innego znaczą w Ameryce w języku angielskim i w języku polskim. W języku polskim w Polsce liberał to jest osoba, która jest za wolnością różnego rodzaju, przede wszystkim za wolnością gospodarczą. Może ktoś być liberałem gospodarczym, a konserwatystą chodzi o, o sprawy socjalne. Natomiast gdyby nie to, że komuniści nie byli rozliczeni w osiemdziesiątym dziewiątym roku i po osiemdziesiątym dziewiątym roku, że właściwie dzięki zdradzie elit opozycyjnych, w gruncie rzeczy nie wiadomo, czy to była zdrada elit opozycyjnych, ponieważ większość tych elit to byli współpracownicy Służby Bezpieczeństwa, więc to nie była zdrada, tylko oni wykonywali polecenia. Byli od początku umieszczeni w strukturach opozycji, żeby się wybić, żeby przewodzić i potem, żeby wykonać polecenie, a polecenie było: realizujmy okrągły stół, realizujmy, co było umówione między Wałęsą a Kiszczakiem w Magdalence. Więc gdyby nie to, że nie było żadnych rozliczeń, że ludzie, którzy pałali się działalnością kryminalną, czyli byli komunistami, zamykali bezbronnych ludzi, bili bezbronnych ludzi, okradali niewinnych. Wszystko to w majestacie ich prawa, które sami wytworzyli na własną, na, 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 na własny użytek. Gdyby nie to, że ci ludzie nie zostali rozliczeni i przez to przejęli władzę, to Polska byłaby w tej chwili krajem takim jak Włochy. No może nie jak Niemcy, ale na pewno takim jak Włochy. Na pewno lepszym niż Hiszpania czy Portugalia. Być może byśmy się zbliżyli do Szwecji pod względem jakości życia, rozwoju, w rozwoju nauki, kultury. Przede wszystkim kultury, bo Polska ma wspaniałą kulturę, historię, tradycję kulturalną.
I to wszystko zostało zaprzepaszczone. Również rozwój ekonomiczny. Przecież polskie społeczeństwo było bardzo dobrze wykształcone. To była z tych jedna, jedna z tych rzeczy postkomunistycznych, że mimo że poziom nie był najlepszy, nie dorównywał uczelniom zachodnim, niemniej jednak edukacja była powszechna, bardzo powszechna. Właściwie bardzo mało ludzi było w Polsce w tym czasie tylko po podstawówce. Większość albo pokończyła szkoły średnie, albo bardzo duży odsetek społeczeństwa w ogóle w wymiarze światowym miał ukończone wyższe studia. I było dużo studiów technicznych, dużo studentów, absolwentów studiów technicznych. Polska miała wspaniałą kadrę inżynierską, z chemii, z fizyki, z budownictwa. To wszystko zostało zaprzepaszczone przez to, że pozwolono na rozkradzenie Polski, po pierwsze przez byłych komunistów, którzy to potem dalej sprzedali w ręce obcego kapitału, w ręce Niemców, Rosjan, Francuzów, Anglików, Belgów, Holendrów. Przecież było ile afer z, z udziałem Holendrów, Eureko, to w ogóle międzynarodowa afera, bo to i Portugalczycy, Portugalia była w to wmieszana, i, i Holendrzy, i nie wiem jeszcze, na pewno Polacy, elity polskie pomagały przy tym. Przecież wtedy jak było prywatyzowane P Z U, to nasz Marek Belka, prezes Banku Narodowego, Narodowego Banku Polskiego, on jest prezesem w tej chwili, Marek Belka był konsultantem Eureko w tym czasie, kiedy P Z U było prywatyzowane, kiedy Eureko za bezcen kupiło P Z U. Są podejrzenia o łapówkarstwo, są podejrzenia o nielegalne działania. To w końcu nie zostało udowodnione, ale tak naprawdę to nie wiadomo, jak to było. Więc i w tym czasie, kiedy to się wszystko działo, Marek Belka był konsultantem Eureko. A teraz jest prezesem Narodowego Banku Polskiego? To chyba w nagrodę za to wszystko, co zrobił wtedy. Chyba w nagrodę. I takie mamy państwo. Gdyby nie to, że wtedy tego układu nie zlikwidowano, że wtedy nie rozliczono komunistów, którzy de facto pozostali przy władzy, to mamy Polskę taką, jaką mamy. Benzyna jedna z najdroższych w Europie. Prąd? Każdy człowiek płaci za prąd co miesiąc. Najdroższy w Europie. Przy zarobkach, które nie są nawet pięćdziesiąt procent średniej europejskiej. To jest średnia zarobków, ale ta średnia wynosi trzy i pół tysiąca złotych. Proszę mi powiedzieć, kto, czy ilu znacie ludzi w Polsce, którzy zarabiają trzy i pół tysiąca albo więcej? Bo ja naprawdę, no, znam jedną osobę. Ze wszystkich swoich znajomych, łącznie z rodziną i tak dalej. Jedną osobę znam, która nie wiem dokładnie ile zarabia, ale podejrzewam, że zarabia trzy i pół albo może trochę więcej, ale niewiele więcej w każdym razie.
Znam ludzi, doktorant na wyższej uczelni technicznej. Doktorant, jego stypendium wynosi tysiąc dwieście złotych na miesiąc. To nie jest, że on tylko chodzi i coś tam czyta książki i tak dalej. Doktoranci mają określone obowiązki na uczelni. Muszą przeprowadzać zajęcia z studentami, przeprowadzać egzaminy, konsultacje. To jest normalna praca. Oprócz tego, że mają zajęcia, muszą wykonywać badania na zlecenie swojego promotora, na zlecenie swojego opiekuna, na zlecenie profesora, który prowadzi pracę doktorską. To on prowadzi jakieś, jakąś działalność naukową i w miarę tego doktoratu zleca swojemu doktoratowi wykonanie jakichś badań. To jest normalna praca, to jest przychodzenie na uczelnię codziennie rano o siódmej czy o ósmej, robienie wykładów studentom, sprawdzanie ich prac, robienie kolokwium, a potem wieczorem siedzenie w laboratorium i, i, i wykonywanie zadań do doktoratu, ale tak naprawdę do działalności naukowej swojego promotora, profesora czy docenta. I za to taki doktorant dostaje tysiąc dwieście i to na, na, ja nie będę tutaj mówił dokładnie, o kogo chodzi i jaka uczelnia, ale na prestiżowej, państwowej, polskiej uczelni. No to przecież, to gdzie my żyjemy? Co to za kraj? Gdyby nie to, że to by nie było rozliczone, że ci komuniści, byli komuniści, a prawdopodobnie w głębi serca ciągle komuniści, nie przejęli władzy w taki podstępny sposób, przy pomocy służb specjalnych, Służby Bezpieczeństwa i zdrajców po stronie solidarnościowej i po stronie opozycyjnej, to byśmy mieli normalny zachodni kraj, rozwinięty ze swoją suwerennością, z armią. Przecież spójrzcie, co oni zrobili. Nie ma armii. Polska nie ma armii. Rozwiązali pułk transportowy przecież. Czyli co, polskie lotnictwo nie ma transportu. W ogóle nie ma polskiego lotnictwa. Jest kilka amerykańskich odrzutowców i to wszystko. Wszystko inne się rozleciało. Nie ma polskich czołgów, nic. Jedynie piechota. I to też z kałasznikowem. No to mówią, że najlepszy karabin na świecie, no ale no, przepraszam bardzo, no to był z broń z drugiej wojny światowej przecież, nie? Tu Polski nie stać już na nic więcej. Przecież spójrzcie, w okresie międzywojennym, jak Polska uzyskała niepodległość w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku do trzydziestego dziewiątego, ile zostało zrobione? Centrala została kolejowa zrobiona, łącząca Bałtyk ze Śląskiem. Wybudowano kopalnię na Śląsku. Nad Bałtykiem wybudowano Stocznię Gdyńską, Stocznię Gdańską. Rozpoczęto budowę różnego rodzaju stalowni, koksowni. To wszystko potem, na czym Polska już jechała, zrobili ludzie w ciągu dwudziestolecia międzywojennego. A my od osiemdziesiątego dziewiątego roku już minęło dwadzieścia trzy lata prawie, że i co zrobione? Nic! Nic nowego, niewybudowanego, wszystko się sypie, nic, ani jednej, ani jednego nowego toru kolejowego nie budowali, nie mówiąc już o stoczni, nawet stoczni nie to, żeby nie wybudowali, ale pozamykali, pozamykali, porozkładali, porozmontowywali, wszystko zostało zlikwidowane, zniszczone. I to jest jedna główna przyczyna, to że jest ta, że komuniści są wciąż przy władzy. W Polsce nie było żadnych przemian, to jest, była przemiana fasadowa. My to nazywamy demokracją fasadową. Jak rozmawiam ze swoimi znajomymi Amerykaninami, to im tłumaczę. This is a facade democracy. Nie ma w Polsce demokracji, to jest demokracja fasadowa. Tak naprawdę komuniści przejęli władzę, zrobili taką transformację na zewnątrz, ale tak wewnętrznie to rządzą ci, którzy rządzili wcześniej. Władza jest w tych samych rękach, których była przed osiemdziesiątym dziewiątym roku, przed upadkiem komunizmu. Władza w Polsce jest w tych samych rękach, albo w rękach ich dzieci, znajomych, powinowactwo rodzinno-przyjacielskie. Ale to jest ta sama grupa ludzi. I oni są winni temu wszystkiemu, co się w tej chwili w Polsce dzieje. Przecież mówiliśmy o tej średniej, trzy i pół tysiąca średnia krajowa, <laughs> ale większość ludzi zarabia około dwa tysiące złotych. Większość ludzi w Polsce, jak się wyjedzie z Polski, wylecie, wyjdzie się z samolotu i nawet w Warszawie, gdzie w Warszawie są zarobki przecież bardzo wysokie w porównaniu z resztą kraju. Podwójnie, ale wystarczy wyjechać poza Warszawę gdziekolwiek, do, do Łodzi, do Żyrardowa, do Piaseczna, Piaseczno to już Warszawa przecież. To nikt więcej nigdzie nie zarabia niż dwa tysiące złotych, to jest taka prawdziwa średnia. A prąd elektryczny najdroższy w Europie. Benzyna najdroższa w Europie. V A T na różne y, produkty najwyższy w Europie. Jak to możliwe? Jak to możliwe, że w kraju, w którym ludzie zarabiają jedną drugą albo jedną trzecią tego, co na Zachodzie, muszą płacić więcej niż ci, co płacą na Zachodzie? No przecież to jest jakieś pomylenie z poplątaniem. Już jesteśmy w Unii Europejskiej od tylu lat. I co to dało? Czy coś się w tym zmienia w tym kierunku na lepsze? Nie. Zmienia się tylko na gorsze. Nie wiem, o czym tu jeszcze mówić, bo to jest rozmowa na długie, długie godziny.
Dlatego e, dzisiaj to taki tylko wstęp, tą pogadankę, no bo nie wiem, jak to nazwać, pogadanka. Chciałem podzielić się z wami z przemyśleniami, bo wiem, że wiele osób tak myśli, tak samo jak ja. Mam znajomych, którzy tak samo myślą jak ja, że rozmawiamy i, i on coś powie, ja coś powiem i przecież kurde, ja to samo myślę, co ty, patrz, a tego nie ma ani w telewizji, ani w gazecie, ani w książkach, ani nawet na internecie. To tylko są niszowe, trzeba iść i szukać na internecie prawicowych stron, jakichś y, propisowskich, konserwatywnych, trzeba ich wyszukać, zresztą i tak jest dużo blokowanych. Przede wszystkim materiałów z YouTube, które pokazują tak naprawdę tą rzeczywistość polską, taka jak ona jest, są zablokowane w Ameryce, nie można obejrzeć. To chyba jest jakaś, ja nie wiem, czy to cenzura jest amerykańska, czy to jest cenzura chyba polska, że te materiały nie są wypuszczane spoza Polskę po prostu. To jest normalna komunistyczna cenzura, no inaczej się tego nie da nazwać. Jeśli idę na, wchodzę na internet i jest jakiś materiał na YouTube, jakieś pobicie przez policję albo wypowiedź kompromitująca prezydenta Komorowskiego, który nie potrafi się wysłowić albo mówi z błędami gramatycznymi. I klikam na to i chcę zobaczyć, a to mi wychodzi, że ten plik jest niedostępny poza granicami Polski. No to jest przecież do cholery jasnej zwykła cenzura komunistyczna. To, że ludzie, młodzi ludzie nie mają perspektyw, że nie ma pracy, że jedyną perspektywą to jest wyjechanie za granicę i robienie na zmywaku. No, bo żeby dostać lepszą pracę, trzeba dobrze język znać. Żeby dobrze język znać, trzeba chodzić do szkół. I to do dobrych szkół. A w Polsce nie ma takich możliwości. Szkoły językowe czy zajęcia z języka na uczelniach są tylko w wielkich miastach, w dużych ośrodkach. Reszta Polski nie ma tego. Więc ci ludzie nie mają nawet możliwości się nauczyć języka obcego. Więc jeśli wyjadą, no bo nie mają innej, jak mają żyć? Jak mają żyć za tysiąc dwieście złotych? Jeśli wyjadą, to muszą pracować na zmywaku, albo sprzątanie, albo innego rodzaju pracy i robotę, których miejscowi nie chcą wykonywać. I jeszcze się ich opluwa, jeszcze się na nich krzywo patrzy, jeszcze się im dzieciom nie, nie, zakazuje mówić po polsku w domu. Tak jak na przykład w Niemczech, jeśli jest małżeństwo mieszane, to dziecko musi mówić po niemiecku. Gdyby coś takiego w Polsce przyszło, ktoś by powiedział w Sejmie, czy Ktokolwiek, wszystko jedno, czy poseł, czy senator, czy nawet ktoś niezwiązany z rządem powiedział, dlaczego my nie wprowadzimy takiego prawa, jak jest w Niemczech, że jak jest mieszane małżeństwo, to dziecko musi mówić po polsku, to by nas okrzyknęli faszystami od razu. A, a w Niemczech to jest normalne i nikt nie protestuje i naszych y, Polaków, którzy tam się osiedlili, pracują, mają rodziny, się do tego zmusza. To jest po prostu germanizacja. Więc o jakiej tu Unii Europejskiej mówimy, o jakiej wolności, sprawiedliwości i tak dalej. Im wolno, a nam nie wolno. Bo u nich to w porządku, jeśli się zakaże mówić po polsku w domu, a w Polsce jakby się zakazało mówić po niemiecku w domu dwujęzycznym, to od razu jak wielka afera by była. Chyba sądy i więzienie w ogóle za to. Wszystko przez to, że komuniści są ciągle u władzy. Ci, którzy się podają, że niby nie są komunistami. Generalnie, no wiadomo, że Sojusz Lewicy Demokratycznej i postkomuniści, no to wiadomo, to oni przynajmniej z otwartą przyłbicą. Ruch Palikota też wiadomo, że to byli komuniści są. No też przynajmniej, jaki ten Palikot jest chamem skończonym, ale przynajmniej z, z otwartą przyłbicą e, mówi tak, jestem e, e, lewakiem, jestem anarchistą i mam was gdzieś. No i ma tych swoich dziesięć procent. Ale najbardziej, najgorsze jest to, że ci, którzy się podają za liberałów, za centrystów, tak naprawdę są zaowalowanymi postkomunistami, byłymi komunistami, którzy rządzą tą Polską tak, jak rządzili przez ostatnie sześćdziesiąt lat od czterdziestego piątego roku. To są ci sami ludzie. Przecież generał Czempiński, którego teraz zaaresztowali za milionowe łapówkarstwo i zaraz go wypuścili. W tym samym dniu go wypuścili, bo zapłacił miliony kaucji. Miliony kaucji zapłacił. W Polsce dwadzieścia lat. Skąd człowiek ma miliony złotych o tak na pstryknięcie palców, żeby zapłacić kaucję? No chyba nie z pracy własnych rąk i nie z pensji urzędniczej. Nawet z generalskiej. Więc dlatego tak jest, że komuniści są ciągle u władzy w Polsce. I najgorsze jest to, że nie można się ich pozbyć tak łatwo, głównie z tego powodu, że Unia Europejska, no niestety, jest rządzona w sposób właśnie taki socjokomunalny, czyli bardzo zbliżony do komunistycznego, czyli scentralizowane. Tylko na razie to było takie tak na próbę. Zobaczymy, jak to będzie. Ta próba im nie wyszła, bo się wszystko wali. Więc teraz są tylko, nie wiedzą, nie ma rozwiązania tak naprawdę dobrego.
Więc albo się to wszystko rozpadnie, albo będą dążyć do stworzenia jakiegoś jednego superpaństwa. Ale jak stworzą superpaństwo, to, to nie będzie żadna demokracja, ani żadna Unia Europejska.
Ja robię cały kawałek, wiesz, dwadzieścia minut przejścia, nie? Na wideo.
To nie będzie żadna Unia. To będzie tyrania europejska, to będzie zamordyzm, bo wiadomo, że jeśli stworzą jedno państwo pod kuratelą Niemiec, to wszyscy inni będą musieli szprechać po niemiecku.
Ale dużo zdjęć zrobiłaś takich pojedynczych? Okej.
Będzie jedno państwo, super państwo złożone z różnych krajów w Europie, pod kuratelą, pod silnym przywództwem Niemiec. To będzie znaczyło to, że nasze dzieci będą musiały szprechać po niemiecku.
Wiesz,
I, a nasze wnuki to już w ogóle polskiego nie będą znały, no bo po co?
właśnie dlatego, że czasem jest duży kontrast i tak dalej.
Jeśli urzędowy będzie niemiecki, jeśli e, e, rodzice mówią po niemiecku, w szkole się mówi po niemiecku, w urzędach się mówi po niemiecku, a, a dziadkowie oddali Polskę pod ich kuratelę, no to po co te wnuki mają po polsku się uczyć i pielęgnować?
No. Wysiadłem z tego autobusu, bo tam Właśnie szukałam, bo No. No nie, bo wysiadłem, bo wiesz,
Będą szprychać po niemiecku, będziemy mieli jedną wielką Germanię.
jak wariaci.
Do tego to wszystko dąży. I za to wszystko należy podziękować komunistom, którzy są ciągle przy władzy w Polsce.
A właśnie tutaj z tej pomieszczenia takiego Nie, bo tak to z dołu to nie. Chciałam wejść na jakąś tam...
Tak, tak.